Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Domi i zapraszam was na grę o nazwie Beyond Despair. Jest to gierka survival horror, która troszeczkę, powiedzmy, przypomina Rusta, mieszankę Rusta, jakiegoś horrora i nie wiem czego jeszcze. Jest to taka no po prostu gierka survival. Kosztuje ona na Steamie 12 euro. Na razie jeszcze jest takim jakby chyba jest jeszcze wczesnej becie. No i pomyślałem, żeby ją wam przedstawić. Przed chwilą akurat właśnie jeszcze wyszła aktualizacja, która zmieniła system oświetlania. Dodała nową tutaj postać jakiegoś Sapsiego, jakieś nowe craftingi, itp. Itd. Dobra, zaczniemy sobie. Ogólnie ta gra posiada multiplayer, ale serwery są zazwyczaj widzicie, ktoś gra ze swoim kumplem, ale robią sobie hasło i nie można wejść, niestety. A byłoby ciekawe, jakby mógłby z kimś zagrać. Niestety mało graczy jest na razie. Trochę szkoda. Dobra, nie będę się rozczulał na to, że nie ma graczy. Niech się gra załaduje. <clears throat> No i gierka się załadowała. Niestety mam najniższe ustawienia graficzne. Ogólnie.
Well, I'm here. I don't know all the details yet, but I have a bad feeling about this.
Ponieważ
I hope I can get back from this island and become a citizen of New Polis. It was not easy to live outside even before the leap. <laughs> Oh, talking to myself already. <laughs> Oh boy, here we go.
mam gierkę na najniższych ustawieniach graficznych i już widzę nawet nowy system oświetlenia. Jest w ogóle o wiele jaśniej, lepiej.
Hope you can hear me, Volunteer. I'm number 400, your curator. You must remember that once you are accepted to the New Light Troops, you receive a chance to become a respected citizen of our conglomerate, as well as serve your people.
Tak, utrzymuje z nami kontakt jakiś facet, który jest podpisany 400 i nam podpowiada ogólnie, co i jak powinniśmy robić.
You can hear me through the portable radio, and from now on, you will be contacted through this channel. Remember, Ansora is a very dangerous place. Look around and find at least some kind of weapon. I will contact you later with your next task. You can get more info in your journal.
Właśnie, prosi nas o znalezienie jakiejś dobrej broni, ale problem w tym, że patrzcie, co się...
Hey, hello? Can you hear me? What the hell is going on here? They didn't tell me everything on the briefing. Can you hear me? 400. Hey. <sighs> Is it broken or something?
To, co widzicie przede mną, to jest po prostu stwór, coś a la zombie. Nie radzę się z tym zadawać, ponieważ zostaje wam gdzieś z połowa HP bez broni. O cholera, pies. Pieski na drodze, no to trzeba przejść. Mamy oczywiście, wszystko jest zamrożone. Zima jest. Niby odczuwamy jakąś tam zmianę temperatury, chociaż nam nic nie jest. Na razie. Nie wiem jeszcze, jak działa system temperatury, czy działa, czy nie działa. Przebiegnę sobie tak przez most, żeby nie dopadły mi te pieski. Mi się wydaje, że ktoś idzie za mną, ale nie jest źle. O. 34 FPS, 40 FPS-ów. Tak jak mówiłem, gierka nie jest optymalizowana, ponieważ jeszcze na widzicie może lewym górnym rogu early gameplay, czyli wczesny gameplay. No i mamy Mailing Dog. O cholera. To coś chodzi po prawej. Kogoś słyszę. A, pod F możemy wszystko brać. O, facet. Please, nie, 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 nie. Nas nie zauważył. W ogóle ciekawe, na razie nie można prowadzić samochoda, nie można prowadzić samochodów. O kurde, idzie w moją stronę. Ale byłoby fajnie, jakby gra dostała już jakiś system jeżdżenia samochodami. W tym stylu. A, jak poświecimy do niego latarką, może nas to zauważyć, co nie zauważyć. Gra mi daje poradnik, co nie? Mam takie... Okej. Ja się spróbuję przekraść. Może mnie nikt nie zje. To też taka troszeczkę taki Resident Evil. Chodzi mi o postacie. I w ogóle trzeba bardzo oszczędzać amunicję, ponieważ jest ciężko. Po prostu jest ciężko. I nie powinniśmy się najpierw zadawać z tym niemiłym panem, tylko wejść tutaj jest strasznie cholera. Jakaś nie wiem, co to jest, maś świeci po oczach, to też nie wiem, co to jest, ale można to chyba rzucać, co nie? Można podnosić przedmioty, jest fizyka podnoszenia przedmiotów niczym w Half-Life'ie. O, co? Łopatę znalazłem, ale chcę stąd wyjść. Ja go słyszę. Cholera, ja się go boję. Nie, szybko. Szybko bierz łopatę. Ja nie mogę walczyć łopatą, co nie? Ale Boże, słyszałem go.
Gdzieś tu musi być. Z tych śmieci można coś craftować. Do niego nie mogę wziąć. Mamy taki prosty... O, taką w ogóle mam mapę świata. Nie wiem, jak się nią obsługiwać. Czy po prostu te punkty pomogą mi zlokalizować siebie. Ale widzicie, mapa jest dość duża. Mamy też drzewko skilli. Czemu on do mnie podchodzi? Mamy drzewko skilli. Mam w ogóle chyba książkę, którą ja przeczytam. To mi da chyba expa. No właśnie, da mi expa. Ogórek. No to oczywiście wiadomo, jedzenie. I skills tak właśnie wyglądają. Co to jest? It's not trash. Możesz recyklować śmieci do... zmieniać, by zdobywać z nich coś tam, jakiś ten, do craftingu coś. Aha. Widzicie, możemy robić jakiś własny bandaż. Tak. Ale to jeżeli, czy to jest coś do ręki, w sensie, czy to jest po prostu ciężarówka? Nie wiem. Niektóre słowa mają kilka znaczeń. Aha. Ciągle nie mogę znaleźć broni. Broń jest naprawdę cenna w tej grze. Ej, mamy łopatę. Mamy taki zestaw łopaty, można byłoby to skraftować, ale chyba gra nie pozwoli, co? Alkohol. Nie, nie zrobimy na razie. O, odtykaczka do kibla. Też nie mogę wziąć. Tu nie wejdziemy. Cholera, przede mną jest. Bierz to szybko. O! Wiecie co? Nie zauważył nas. XD. Ale jęczy strasznie. <laughs> Głodniś? Głodnyś? Brzydalu. Cholera, mamy samochód. O, wreszcie broń. Kij. I wypełniliśmy misję. Mamy w ogóle misję też, misję w grze. Mamy fabułę. Zdobyliśmy broń.
Hello, volunteer.
O.
I hope you found a weapon. You must remember from your instructions that our provision bases are not in the best condition due to, I will call them objects which inhabit in them. That's why we can't provide you with provision. You will have to find food and water yourself. There are a lot of animals on the island, and it is allowed to hunt anything. Only, not all the objects are fully studied. Stay away from the dangerous ones.
Another task you have right now is to get 3 organic samples from any creature you find on the island. Of course, you have to kill it first. When you collect all 3, send them in through pneumatic mail system. I don't have coordinates for each station, but from what I know, there is one in the village near the train station, and another one not far from the piers on the shore.
What do you mean, dangerous? There wasn't any word about any of those objects during briefing. Well, at least I won't starve to death now.
No, dostaliśmy kolejne zlecenie. A co mam robić? Batman. Main quest. Mamy znaleźć jedzenie. To znaleźliśmy jakiś organ... To są organizmy? Coś jest organizm? Coś mamy wysłać przez jakiś pneumomail. Nie wiem, o co chodzi. Ale pewnie jakoś sobie dam radę. Dobra. To na razie czysto. A, no oczywiście przedmioty się psują. Trzeba je naprawiać. Akurat to, co mam założone, jest w złym stanie. Nie ma żadnej na razie części, żeby naprawić. W ogóle takie, widzicie, zniekształcenia? Jakieś takie wybuchy, coś w tym stylu, jakiegoś powietrza, by ten, jakby był gorąc jakiś unosił. No to właśnie jakiś, nie wiem, co to jest, ale to może łatwo zabić nas. Ogólnie straciłem 20% życia dziś na oko. Jak mi to zadało obrażenia. O, weź jeszcze 1 FPS w grze. <gasps> Giń! Cholera. Dobra ta broń jest. Ale kurde. O, wreszcie nam dropi coś. To potrzebujemy na questa, co nie? W ogóle. To jest puste. Możemy wypić. <laughs> Ale kurde, wystraszyłem się trochę.
It's so strange. Where is everybody? Where's everything that was before? Before the light?
Coś gada do siebie. On tu gdzieś jest, co nie? O, jest. Nie kontrolujesz siebie? Aha. Tak muszę cię pozabijać trochę. O. Mała paczka przedmiotów z częściami. Ja czy mógłbym teraz to naprawić? Jakoś naprawić mogę? Repair potrzebuję 124. Okej. Tyle zjeść. Mam mało życia. Zajdę go od tyłu. Ciekawe, czy to będą większe obrażenia, co?
Można, patrzcie, jak fajnie to można robić. Od tyłu zabić go. Aha, drop. Baga mam? Razem się pokazało. Tutaj coś mamy. Jakiś młotek, coś w tym stylu. Wieloryb, tak? Biedny ale wieloryb. Jak mogli go zabić? Że nic z nim nie zrobił. Mamy coraz mniej. Znaczy, Boże. Zaczyna się noc za niedługo. Że dalej tutaj gdzieś wroga. Blisko. Je. Co? Co? To było? I dostałem osiągnięcie alternatywne. To sen? To jest osiągnięcie doświadcz eventu jakiegoś, ale to mnie wystraszyło. Ej! Ta gra potrafi trochę wystraszyć. Coś mi na gębę nie wskakiwało, proszę, tylko tyle. O nie. Wy też to słyszycie? Coś ryczy. W ogóle krytyk można, krytyczny jakiś cios można, znaczy nie, można się zamachnąć. Szarżą, kurde! Szarżą! Cholera, zmęczyłem się.
Ugh, it's disgusting.
Ciężko było go zabić.
But I have no other way. I have to do what they tell me.
Ja mam mu wysłać przez jakiś pełną mail. Muszę sprawdzić sobie potem w tłumaczeniu jakimś, co to ja mam mu wysłać. Cholera. I patrzę, co to leży. To kurde ten, ciało. Automat.
I wonder, does the post work as bad as in free cities? Or New Light use their super technologies for this too?
Mhm. Jak mogę mu to wysłać, co? Mogę w ogóle tu jakiś rozpiskę o monstrach, ale to jest coming soon, czyli dopiero co wyjdzie. Mamy dwa skill pointsy. O.
Volunteer, it's number 400. I'll be telling you the details and give you new tasks from the conglomerate. For now, you should understand one thing. Our World has changed. You can see it with your own eyes, but it is only the beginning. The campaign you are part of is aimed at researching the incident.
Tylko początek?
New Light is interested in finding the suspects and re-establishing the order and influence on this territory. I can't tell you more because you don't have a high level of access to secret documents. The official version is that there was a deviation from instructions during a large-scale experiment here in the corporation. <clears throat> In our corporation. There is an opinion that Victor Ogden is behind it, and he is a suspect now, but nobody can find him. By the way, there's not much information about anomalies, but we are sure they appeared after the leap. There are many different types, and they react to organic and non-organic objects, like stones, empty bottles, and other trash. Find an anomaly and test it. Your experiment will help everybody at New Light. Try not to kill yourself, volunteer. I'm out.
Oho. Mamy kolejne informacje. I ogólnie...
He is pretty strange, that 400. Very strange. Is he really from New Light? Or somebody messing with me on the radio?
Dobra, i tak ogólnie z grubsza wygląda gierka. Ma fabułę. Taki survival horror. Chociaż tu się trochę nie buduje, ale może to się zmieni. To taki naprawdę przyjemny survival. Dla mnie gierka naprawdę bardzo udana. Przydałby się polski język. Polska wersja językowa, chociaż napisy. Ale ładna zorza polarna. Była. Była ładniejsza przed chwilą, ale poznikała. Dobra, tak ogólnie wygląda gierka. No dobra, i w ogóle pod prawym możemy się bronić. Nie wiem, czemu tego nie używałem wcześniej. Się zamachiwać, no. Dobra. Dzięki wielkie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Coś więc takich odcinków, z takich gier zapraszam do komentowania, subskrybowania, oceniania moich filmów. No i trzymajcie się, no i cześć.